Dzień dobry Państwu. Tak jak mówiłem, będę chciał się z Państwem spotykać dosyć regularnie. Mija kolejne kilka dni czasów trudnych, pandemii, która nas otacza. Są kolejne obostrzenia co do zachowań rządu. Prosiłbym wszystkich, żeby się stosować do tego. Ograniczmy maksymalnie wyjścia z domu, wyjścia do sklepów. Odrzućmy jazdę na rowerze, długie spacery. Musimy przeczekać ten trudny czas. Przed nami idzie czas podwyższonych temperatur. Będzie to bardzo trudno zrobić. Sam wiem po sobie. Jestem człowiekiem, który lubi być cały czas w ruchu. Tym bardziej prze, przez ostatnie lata byliśmy zachęcani przez wszystkie media, ludzi ważnych do aktywności fizycznej. Musimy tą aktywność fizyczną poskromić, żeby poskromić tego koronawirusa. Proszę Państwa, urząd pracuje w ograniczonym wymiarze i proszę Państwa, że jeśli macie sprawy do załatwienia w urzędzie, to proszę przemyśleć, czy nie można ich załatwić online. Tak naprawdę to do urzędu trzeba przyjść tylko w trzech sprawach. Sprawa aktów zgonu, sprawa dowodów osobistych i sprawa rejestracji bądź wyrejestrowania działalności gospodarczej. Pozostałe wszystkie sprawy, wszystkie wasze problemy można rozwiązać telefonicznie, on-, online. Prosiłbym, żeby umawiać się też telefonicznie. Pracownicy będą z Państwem się umawiać, tak żeby pobyt w urzędzie był jak najkrótszy. Urząd jest otwarty, jest to miejsce też, gdzie można się narazić na choroby. Tutaj wielkie podziękowanie dla pracowników urzędu. Są obostrzenia dotyczące sklepów. Musimy się dostosować do tego. Proszę Państwa, też jesteście Państwo zadziwieni liczbami kwarantanny. Kwarantanna obejmuje ludzi, którzy są objęci kwarantanną ustaloną przez Sanepid i jest też kwarantanna, która obejmuje ruch graniczny. Te kwarantanny są nadzorowane przez policję i dane, które uzyskuję z Sanepidu i z policji, zamieszczam w raporcie codziennym. Mamy w powiecie na dzisiaj, na pierwszego kwietnia, sześć przypadków zarażenia koronawirusem.
To powinno nam dać do myślenia, że już jest ta zaraza wśród nas. To już nie są osoby, które przybyły gdzieś z zagranicy, które są z zewnątrz. Po prostu to się rozszerza wśród ludzi, którzy mieli kontakt z osobą numer jeden w każdej z tych gmin. Czekamy też na wyniki badań kolejnych osób. Także zalecam no, jak największą ostrożność, jak największą wstrzemięźliwość. Dobrze, że rząd ograniczył wyjścia dzieci, młodzieży. Pilnujcie tego Państwo. Nie chciałbym takich sytuacji jak w sobotę, że trzeba było wzywać policję do ogniska, które sobie młodzież zapaliła. Też nie chciałbym, żebyśmy musieli korzystać z sił w ogóle policyjnych. Ja się cieszę, że policja jest, że można na nią liczyć, ale policja ma dużo swojej pracy i nie przysparzajmy prac dodatkowych. Mamy przygotować wybory. Proszę Państwa, jest kalendarz wyborczy. Ten kalendarz musi być realizowany. Do dziesiątego kwietnia powinienem zgromadzić składy komisji wyborczych. Chciałbym, żeby wszyscy, którzy chcą pracować w komisjach wyborczych bądź też zajmują się organizacją wyborów w ramach komitetów wyborczych, listy, które będą przynosić do urzędu, te listy albo przesyłali nam drogą elektroniczną, albo jest przygotowana taka urna podawcza, skrzynka podawcza na półpiętrze przy wejściu do urzędu i tam proszę te listy składać, a pozostałe sprawy załatwiać w formie telefonicznej. Tym bardziej, że te listy przewijają się przez wiele rąk i nie chciałbym, żeby one od razu szły do tak zwanej obróbki urzędniczej. To też w trosce o pracowników urzędu i o tych, którzy te listy przynoszą. Bardzo jestem zbudowany Państwa dyscypliną, jeśli chodzi o realizację zaleceń, które daje rząd, o które też proszę. I będę Państwa prosił i będę dziękował za każde mądre, przemyślane działanie. Przed nami święta. Zobaczymy, jakie będziemy mieli obostrzenia dla świąt, ale musimy się też psychicznie przygotować, że te święta będą inne, że będą trudne. Drodzy Państwo, Jesteśmy wszyscy w trudnej sytuacji. Każdy gdzieś tam stoi na swoim posterunku. Każdy musi na tym posterunku wytrwać, tak żeby działać zgodnie z zaleceniami państwa, ze zdrowym rozsądkiem i żebyśmy wzajemnie mieli tą radość, jak to wszystko minie, żebyśmy mogli sobie powiedzieć, że dzięki temu, że byliśmy zdyscyplinowani, mądrzy, to przetrwaliśmy w sposób godny, dobry i najlepiej zdrowy. Myślę, że energię, która nas rozpiera nieraz, to możemy przeznaczyć na prace domowe, na posprzątanie tuż koło domu. Naprawdę nie będzie wielkim grzechem, jak ktoś posprząta też chodnik koło domu, czy też kawałek rowu koło domu, bo jest wiosna, wyłażą różne rzeczy po zimie. Ale to wszystko musi się odbywać w maksymalnym odosobnieniu. Starajmy się po prostu wszystkie czynności, które wykonujemy poza domem, wykonywać indywidualnie, pojedynczo, tak żebyśmy mieli tę nawet wewnętrzną satysfakcję i przekonanie, że działamy zgodnie z wytycznymi ludzi, którzy się znają na postępowaniu w tak trudnych sytuacjach. Drodzy Państwo, do zobaczenia wkrótce. Dziękuję bardzo.